Cześć, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku na kanale Klockiluzem, a dziś mam dla was już ostatnią część jakby tych moich zdobyczy, jeśli chodzi o LEGO Ninjago karty z serii 8 Crystalized. I dziś otworzę dla was takie multipaki, które pojawiają się jakby również z kartą z limitowanej edycji, a także z tutaj przypiętymi saszetkami, tak? I również te karty limitowanej edycji są różne. Multipack w cenie 29,99, czyli tak jak Ekoblistry, no ale jednak więcej miejsca zajmują i są w formacie jakby takim A4. Mamy tam Złotego Smoka Jaya z numer 3 limitowanej edycji, numer 5 drużyna Oni Garmadon i Lloyd. Jest jeszcze drużyna Złotych Smoków Zane i Cole, tak, z tych limitowanych. I już chyba powiem wam, o, jest jeszcze tutaj skrystalizowany Samuraj X. Więc ja dla was te wszystkie multipaki otworzę, no i sprawdzimy, czy tym razem będzie platyna, bo jeśli chcecie widzieć, ile platyn udało mi się zdobyć w Ekoblistrach, no to zapraszam, tutaj jest odcinek do wglądu, więc możecie sobie sprawdzić. Ok, folię dajemy gdzieś tam na bok, kartę sobie już od razu oderwiemy, o tak ona się prezentuje z bliska. A my odpakowujemy sobie nasze ekoblistry, które już od razu no, porwałem troszkę na strzępy. Ale okej, otwieranie zacznę od razu od pokazywania wam, jakie są specjalne te karty. No bo ponieważ tych szrotów trochę tam jest, natomiast to, co nas interesuje, to zawsze ta karta, która jest na spodzie, czyli w tym wypadku jest to karta Mega Złoty Smok Kai, czyli zaczęliśmy od karty Mega. Sprawdzamy jeszcze, czy gdzieś są karty neonowe, które często tutaj mogą być. I tak jak wam wspomniałem, kart tym razem jest 6 w saszetce, a platyn 4 i te platyny są najbardziej rzadkie. Także otwieramy saszetkę numer 2, od razu wam pokazuję Mega Złoty Smok Cole, czyli kolejna karta Mega. Sprawdźmy jeszcze, nie, nie ma neonu, bo karty neonowe są schowane jakby pomiędzy tymi wszystkimi kartami. No i idąc dalej, szukamy, szukamy, szukamy. Żeby nie przedłużać, Złoty Kaj i to jest karta błyszcząca, czyli ta z jedną gwiazdeczką, jeśli sprawdzicie sobie na zestawienie, czyli ta jakby najniższego poziomu, ale zarazem również karta jakby taka specjalna, tak? I kolejna, i kolejna. No i tu mamy już kartę Ultra Samuraj X i kartę również Mega Szkieletowy Czarownik, czyli tu już jest lepsza zdobycz. Bo pamiętajcie, że karty Ultra, one również nie są tak bardzo no, wrzucane w te saszetki, tak jak te podstawowe, no, żeby była jakaś tam losowość, żebyście mieli ciężej pewnie do pozbierania. No, na tym ta cała zabawa polega. Mamy instrukcję, a pod instrukcją, ach, karta błyszcząca, ale ja widzę, że tam od razu jest jakiś neon i jest neonowy złoty smok Kai. O proszę. Mamy kolejną kartę neonową do kolekcji. O, już będzie ich troszkę, powiem wam, z ostatniego otwarcia tych multipaków. No i co? Pora zacząć z kolejnym blisterem, multipakiem. <laughs> Kolejny blister. Pamiętajcie, że oprócz tego macie jeszcze zestawy startowe, więc no jestem ciekaw, jak to się wszystko tu potoczy i czy uda mi się znaleźć kolejną platynkę, którą bardzo bym chciał znaleźć. Tak wygląda numer 6, drużyna Złotych Smoków Zane i Cole. No a ja odrywam kolejna saszetka. I co tam się znajdzie? Uwaga. Jest skrystalizowana Nyja w akcji, czyli ta podstawowa błyszcząca karta, ale pomiędzy znajduje się neonowy Złoci, Cole i Lloyd. Kolejna mega złoty smok Zane, czyli kolejna karta mega, chyba już czwarta z tego co kojarzę. I mamy tu jeszcze takie <laughs> podstawowe szrociki. Lecimy więc dalej. Otwórzmy sobie kolejną i uwaga, uwaga, uwaga. Ultra. O, Ultra Asfira. I zauważyłem, że z kartą Ultra zawsze jest jakaś jeszcze karta skrystalizowana i tu jest skrystalizowany czarownik i mechanik. No i pozostałe tutaj bez zmian. Lecimy więc dalej. I uwaga, mega, kolejna mega karta. No i bez neonowej tym razem. I uwaga, jest skrystalizowany Pythor w akcji. No i widzę, że tam jest również neonowa karta, neonowy szkieletowy czarownik. Takie to ciekawe karty. No i lecimy z trzecim multipackiem i zobaczymy, co tam nam się chowie. Jakie to są te fantastyczne karty. Uwaga, uwaga. O. Pierwsza co, to tutaj jest ta karta z limitowanej edycji numer 5, drużyna Oni, Garmadon i Lloyd.
Ale nas oczywiście interesują platynki w tych saszetkach. Mam nadzieję, że przynajmniej na jedna nam się przynajmniej jakaś trafi, tak? Jedna na 25, no bo tak to by wyglądało z rachunku prawdopodobieństwa. I Mega Pythor, czyli karta mega. No i pozostałe. Otwórzmy kolejną saszetkę. Puzzle nam się pokazują, a pod spodem jest skrystalizowany mechanik w akcji, chyba któryś z kolei. Sami widzicie, jak one się ukazują, te karty, czyli które najczęściej są, których nie ma, bo tych skrystalizowanych mamy chyba 36, jeśli dobrze kojarzę. Ale nie wiem, nie wnikam. Sprawdźmy więc dalej. Jest skrystalizowany znowu duet. No i jest ta karta właśnie komiksowa, neonowa, złoty kol. A pozostałe, jak to pozostałe? No czy będzie ta platyna w końcu? Czy będzie, czy będzie? Uwaga. I nie. Jest skrystalizowana Nyja jako smok wodny. No i pozostałe szrociki, takie oto. No i ostatnia. Sprawdźmy, co tam nam się przykleiło. Jest już również mroczny władca, szkieletowy czarownik. No i pozostałe. Nic szczególnego, mocarny Ronin, fajny. Okej, dobra. No to została nam przedostatni multipack. Jakoś sprawnie nam to leci, łatwiej się to otwiera. Tu mamy kartę z limitowanej edycji numer 3, czyli Złoty Smok J. Więc dla osób, które szukają też tych złotych do kolekcji, to wiecie, gdzie ich można szukać. No i co? Jedziemy, lecimy z pierwszą saszetką. I jest mocarny duet Pixel i Mistrz W. No, czyli znowu skrystalizowana, ale przynajmniej jakaś troszkę ciekawsza. No kolejna. Zobaczmy, co tam nam się chowie jeszcze pod spodem. Uwaga, uwaga. Będzie to ultra złoty smok J. No to ładnie, trzecia karta ultra i mega Asfira. Tak, razem z kartą ultra zawsze jest jakaś fajna karta, taka niższego poziomu. Ale lecimy jeszcze z piątą saszetą. Ach, skrystalizowany. Znaczy drużyna Mroczny Władca, czyli ta błyszcząca. I nie ma neonów.
No i ostatnia saszetka w tym multipaku będzie tam, nie, skrystalizowany Garmadon w akcji. Okej, jest jeszcze komiksowa, neonowa, więc ją sobie też tu odkładamy na bok, a pozostałe, no to macie takie. A przepraszam, bardzo przepraszam, została mi jeszcze jedna saszetka i jeden multipack. Więc szanse jeszcze są, tak? Czy w tych 6 saszetkach znajdziemy co nieco? No niestety tylko skrystalizowana Nyja jako smok wodny. No a tu pozostałe szrociki mamy takie. Dobra, ostatni zestaw multipakowy. Jestem ciekaw, czy no tutaj nam się uda <laughs> to zdobyć. Karta z limitowanej edycji numer 6, a pozostałe musimy sobie odczepić. Jak zwykle one są tu przypięte na taśmę klejącą. No i te 30 kart, zobaczymy, jak one się tu prezentują i w co można tam znaleźć. Uwaga. Nie, znowu ten szkieletowy czarownik i mechanik. Jest już ich tam trochę, ale dodatkowo jest też ten komiksowy neonowy, tak, karta. Dajcie znać też w komentarzach, jak u was wyglądały openingi, ile wam się udało trafić platyn, bo jestem ciekaw, czy tylko ja mam takie szczęście dzisiaj, <laughs> że prawie żadnej, bądź żadnej, chyba że nie. Asfira skrystalizowana. No i pozostałe mamy takie najzwyklejsze karty. Ale lecimy jeszcze. Jeszcze zostały nam 3 saszetki. Takie pojedyncze saszetki są teraz chyba w cenie 5,99, więc no powiem wam, że jednak w multipacku chyba się bardziej opłaca. Uwaga. Ultraloid Oni. No dobra, jest ultra karta, też może być, jest fajnie i jest mega złoty smok Zane od razu. O, i jest jeszcze <laughs> neonowa karta, Nyja skrystalizowana, a pozostałe tutaj mamy. Z tego co kojarzę, te takie neonowe karty chyba były w serii piątej, jeśli się nie mylę, weźcie mnie poprawcie. Coś tam kiedyś widziałem, tak mi się przypomniało, ale zobaczmy. Dobra, tam jest instrukcja i jest Mega Samuraj. No i są pozostałe tutaj karty.
No i ostatnia saszetka. Ostatnia saszetka. I tracę już nadzieję na to, czy będą tam platyny. No niestety, jak widzicie, platyny są bardzo wartościowe i bardzo ciężko je trafić, więc tutaj jedyna nadzieja w tym, że jest drużyna nowych ninja. A pozostałe, jak to pozostałe, zwykłe karty. Okej, no to powiem wam tak, z tych ciekawszych kart wydaje mi się, że tylko można liczyć na te karty ultra. Natomiast reszta kart to są zwykłe karty. Kto nie widział poprzednich openingów, możecie sobie tutaj zobaczyć na miniaturkach. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja was żegnam, dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!